Kino Marzenie w Tarnowie zaprasza na cykl filmów dokumentalnych. W każdy poniedziałek marca prezentowane będą różne spojrzenia na filmowy dokument. Ten gatunek kinematografii jest coraz bardziej popularny wśród widzów. Dotykają najważniejszych kwestii w sposób, jaki niemożliwy jest do osiągnięcia w kinie fabularnym. W pierwszy poniedziałek marca zaprezentowany zostanie film pod tytułem Nawet nie wiesz, jak bardzo cię kocham w reżyserii Pawła Łozińskiego.
W filmie Nawet nie wiesz, jak bardzo cię kocham bohaterkami są dwie kobiety, matka i córka, które decydują się na, na psychoterapię uznanego psychoterapeuty krakowskiego Bogdana de Barbaro. I reżyser filmuje pięć takich psychoterapeutycznych spotkań. Dwie kobiety, matka i córka, które mają problemy ze swoją relacją, od lat mają problem z porozumiewaniem się i y, czy te sesje przyniosą im pogodzenie się ze sobą, no to trzeba wybrać się do kina. Zobaczymy. Zapraszam serdecznie.
Początek projekcji o godzinie osiemnastej trzydzieści w kinie Marzenie w Tarnowie.